Kosmos, ostatnia granica. Mars. Ta czerwona planeta, na której być może jest coś sensownego do odkrycia. Ja, Konrad Hildebrand, będący narratorem, a także Tomasz Kutera, będący naszym cichym i nieodzywającym się lądownikiem. A to jest Mars Rover Landing, gra, która pozwoli wylądować nam na Marsie. NASA zainwestowała miliardy dolarów w tę misję. My niestety mamy trochę bardziej ograniczony budżet, więc mamy do tego tylko Kinecta. Być może się uda. Jest to gra w sumie edukacyjna, ale niech to nie zwiedzie Tomka, bo teraz będzie musiał optymalnie ustawić statek i trzymać kurs. A także zaraz wbić się w atmosferę, na mój znak, w sensie na znak narratora. O, i to jest instrukcja wyjaśniająca, co Tomek teraz będzie robił. Ups. Tomek wszedł w atmosferę Marsa. Widzicie, robi to drobnymi kroczkami, wchodzi w atmosferę Marsa. To właśnie tak wyglądało w Centrum Lotów Kosmicznych. Pilot chodził przed Kinectem i drobił, mając nadzieję, że wbije się w odpowiedni korytarz wejściowy. Ale nagle wykryto turbulencja. Ale Tomek nie poddaje się, ma już jedną gwiazdkę, 1,5 gwiazdki. Prawie że już dwie gwiazdki. O, wchodzi, zbliża się do turbulencji atmosferycznych. Dwie gwiazdki. Tak, to jest historia, dzieje się właśnie teraz. Oj, Tomek, uważaj, uważaj, wejdź w korytarz wejściowy. Dobrze. Trzy gwiazdki. Prawie już tak, trzy gwiazdki, czy będziemy mieli czwartą? O, ostrożnie. Pamiętaj, Tomek, korytarz wejściowy. To jest wszystko to, na czym ci teraz zależy. Korytarz wejściowy. O, 3,5 gwiazdki. To najlepsze lądowanie na Marsie w historii NASA. Poligami także. I Tomkowi udało się przebić przez atmosferę, zostało mu 11 km i utrzymał sondę na poziomie 91% technicznej sprawności. Teraz czas na odpalenie ładunków. Więc jest to gra edukacyjna, więc dowiadujemy się z niej, że najpierw trzeba odpalić spadochron, a potem osłonę od lądowania. Okej. Więc to jest spadochron, który będzie spowalniał nas. I teraz jedyne 160 metrów na sekundę, to mniej więcej tyle, co bolid Formuły pierwszej. No i teraz czy Tomek odpali odsłonę termiczną? Okej, udało mu się, brawo.
Napięcie rośnie. Lata spędzone w Dance Central nie poszły na marne. Tak, nie ma osłony termicznej, widać łazik. Swoją drogą, nie wiem czy wiecie, ale ten łazik waży 900 kg, to strasznie dużo, myślałem, że jest mniejszy. Jest wysokości koszykarza. Tylko nie wiem którego. Tomek, odpalaj ładunki, dobrze. Za późno. Na szczęście to tylko lądowanie na Marsie, zawsze mam kilka podejść. Hops, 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 hops. Znakomicie. Już 3 gwiazdki. I proszę bardzo, komora tylna została odłączona i teraz wkraczamy w ostatni etap. Opadanie jest za nami. I teraz włączamy logikę lądowania i Tomek musi użyć całej swojej logiki lądowania, aby wylądować na środku tego tajemniczego piktogramu. To właściwie nie jest piktogram. Ani nie pozostawiony przez piktów, więc czy wyląduje tam? Jedną... Okej, Tomek, dobrze. Dźwig został opuszczony. Lądownik łączony jest dźwigiem za pomocą pępowiny tak zwanej. I Tomek, trochę, trochę, spróbuj, może się uda jeszcze bardziej. No, ale tak czy siak, bardzo ładnie. No i powoli, powoli teraz. Powoli, zmniejszaj ciąg, zmniejszaj, o jak zmniejszaj ciąg, powoli, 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 powoli. Tak! Nastąpiło zetknięcie z powierzchnią planety. Niesamowite. Bezpiecznie wylądował na Marsie. 62 na 100.
Ale za pierwszym razem go rozwaliłem.
Bo dokonaliśmy wcześniej testu, wiadomo, NASA też to testowali. Jej!